Siemaneczko, tutaj dżejdżejka, jest ze mną Farell.
Siemano.
I teraz w tym momencie oto pozdrawiam wszystkie dziewczyny, które właśnie oglądają ten odcinek, ponieważ dzisiaj będziemy oglądali TikToki, które zrozumieją tylko dziewczyny.
A facetów nie pozdrowisz?
Facetów też pozdrawiam i napiszcie w komentarzu, ile z tych TikToków, które dzisiaj będziemy oglądać, zrozumieliście, bo jestem bardzo ciekawa.
No.
Jestem ciekawa, czy ja w ogóle wszystkie zrozumiem. <laughs> To jest pytanie.
Ja też przygotowałem się dzisiaj do odcinka, poczekajcie.
A few moments later.
Krystian!
Mów do mnie Krycha. <laughs> Co? Źle wyglądam?
Krystyna, coś ty zrobiła!
Krystyna z gazowni. No i dobra, jedziemy.
Zostawcie za to łapkę w górę. Komu się podoba Krystian w takim wydaniu, zostawia łapę w górę i suba z dzwonem.
Mogę nawet sobie kitkę zrobić, zobacz.
Ja bym powiedziała, że warkocza możesz zapleść.
Czekaj, grzywą rzucę dla widza.
Tak robimy?
No.
<laughs>
Tak robisz cały czas. Ty jak zaczynamy nagrywkę, to tak. Jeszcze z 3 razy.
No bo muszę ułożyć włosy.
Z 5. W oko coś wpadło, w podnosie.
Dobra, stop it, stop it.
Jedziemy.
Lecimy.
Y'all say you want a gamer girl so bad until you find out that her default sitting setting is just L from Death Note.
Okej.
What? Y'all say you want a gamer girl so bad until you find out that her default sitting setting is
<laughs> Justyna też tak grała w Fortnite'a cały czas.
Zawsze!
just L from Death Note.
I ty się mnie zawsze czepiałeś, dlaczego ja tak siedzę i żebym sobie normalnie usiadła, to wtedy będę lepiej grała.
No bo miałaś ręce między kolanami, jak chciałaś jakikolwiek ruch zrobić.
Właśnie nie! Bo mi tak było wygodniej po prostu. Jak jest lepiej kobietom, ty nie rozumiesz właśnie tego.
Głupoty gadasz. Głupoty gadasz.
Lecimy dalej. Dlaczego otwierasz włosami butelkę? Nie, to jest fake. To było pewnie na początku.
Wiem, ja to testowałem, mega ciężkie i to tą peruką testowałem.
Dobrze, że ma 9 lajków.
I otwarty kapsel otwiera.
Inne typy żucia u dziewczyn, tak?
Tak, jak jedzą chipsy na przykład, żują, no. <laughs> Którym typem jesteście, napiszcie w komentarzu. To Justyna, o. Ja nie mam. To Justyna jest. Tak, to jesteś ty, nie denerwuj mnie.
Nieprawda!
O, albo to jest Justyna.
Tak, ja tak nie jem chipsów!
<laughs> O, to jest Justyna! <laughs>
Nieprawda!
Nie denerwuj mnie, powiedziałem.
Kłamiesz!
Stara mnie, nie denerwuj. Tak, grzywą rzucę.
Ja się nie wstydzę jeść chipsów, a one się tu wstydzą. Czekaj, piąty. No to na pewno nie ja, bo ja tak powoli nie jem chipsów. <laughs>
Justyna pochłania chipsy.
To takie zmysłowe.
No.
O.
O, jest w końcu Krystyna z gazowni.
To ty tak jesz.
Nie, ja nie ciamkam.
Nie, takie...
Ja nienawidzę ciamkać.
Tak, zakrywa całą twarz przy jedzeniu.
<laughs> <laughs> Oh my gosh.
Co gościu się nudzi?
W ogóle ubrałem dobrze tą perukę?
Tak.
Okej. Mhm. Tak, moje ulubione spodnie, tak wyglądam tu tego.
Ja mam chyba z 10 par takich dresów, nie? I Krystian zawsze mówi, ściąg te, jak ty to mówisz, zużyte? Nie zużyte, tylko zapierdziane dresy!
Ściągnę zapierdziane dresy. <laughs> No powiedzcie, że nie wyglądają jak zapierdziane dresy u mnie na dupie. No wyglądają, taka torba, jak kangura.
Ale to są najlepsze dresy świata.
Do pierdzenia na kanapie.
Ty nie rozumiesz.
Też mam takie. Lecimy dalej.
O matko. Mokrą chusteczką niby sobie zwilżyła, żeby jej się nie puszyły, nie?
No. Zaskocz mnie.
Wow!
Co?
To działa!
Co? Wyrwałem włosy tylko. Nie działa!
Nie mogę, brzuch mnie boli, nie
Lecimy dalej. Nie działa ten lifehack. Okej.
A, wiem, widziałam to kiedyś. Puder się daje na te noski, żeby nie ścierały ci okulary podkładu, ani żeby się nie ślizgały.
Ej, spoko. No tak, no bo wtedy się nie przyklejają. Nie no, fajne. To tak jak sypiesz mąkę na deskę, żeby się ciasto do kopytek nie przykleiło.
Do pierogów. No do kopytek też.
Od kopytek też, no.
No, prawda.
Widzicie, jakie to mądre?
<gasps>
Dobrze. Ja się pytam, która stylizatorka rzęs się tego podjęła.
Stylistka rzęs.
No stylistka, stylistka.
To zapewne jest jakaś praca konkursowa na mistrzostwach jakichś, bo te rzęsy są, wiesz, jakie ciężko zrobić,
Spójrz na jej oczy.
ona ma tam pełno kleju.
Ile razy jej wsadziła palca w oko, ja się pytam.
Nie, to nie chodzi o palca w oko!
Tak, zobacz na jej oczy!
Bo klej jej tam naleciał.
Nie, palec w oko jeszcze brudną ręką pani to robiła.
Tak. Boże, ty nic nie rozumiesz. Te rzęsy są naprawdę bardzo dobrze technicznie zrobione, tylko to nie są rzęsy do noszenia na co dzień, tylko to jest praca. A oczy ma czerwone od kleju, od odtłuszczacza i takie rzeczy. Może mu jej tam wpadła rzęsa jedna, no nie zdziwiłabym się, lecimy dalej.
Mi jakoś, kurczę, nic nie wpada do oka.
Tu chodzi o to, że jak pierwszy raz się malowałyśmy, nie?
No.
Byłyśmy w gimnazjum, to
Był taki kontrast mocny?
kiedyś nie było palety kolorów, podkładów, bo teraz to jest i do odcienia, i do tonu, wszystko jest.
No.
A kiedyś było tak, jasny i ciemny podkład, albo jasny, średni i ciemny.
<laughs>
I wszystkie miały ten najjaśniejszy podkład kupowały. O to chodzi.
Okej. Co jest?
To naprawdę tak wygląda? Nie.
Jak zamkniesz oczy tak? No.
U mnie pewnie wyszło.
Napiszcie w komentarzu, kto lepiej to zrobił. Lecimy dalej.
Dalej. O, puffer jacket.
A ja nie mam takiej kurtki.
Taki pompowanej.
O właśnie, dlatego ja nie mam takiej kurtki, bo ona mi się w ogóle nie podoba z boku. Zobacz, jak to wygląda.
No bo ją się nosi taką, wiesz, rozpiętą. To do zdjęcia tylko się stoi i tyle.
No to ona jest rozpięta.
Po pierwsze jest krótka, napompowana i...
I wyglądasz jak bocian.
A weź załóż na to jeszcze z tą torebkę. Gdzie?
A pod spód sweter?
No. Okej.
Jezus, co ona zrobiła?
Może czesała się po prostu.
Ona wyczesała tyle włosów? O matko. Nie, zdegrażowała sobie po prostu.
Mocne.
Ma nożyczki do degrażowania. Detektywistyczne.
Degażówki, degażówki. No. Jak wygląda pusty brzuch przed,
Pójściem na obiad.
a po. <laughs>
Właśnie dlatego sukienki są tak zdradliwe i jak idziecie na randkę z chłopakiem, to nie ubierajcie obcisłych sukienek dziewczyny, bo zawsze tak się to kończy.
To jest śmieszne. I zamawiajcie zawsze pieczone liście rukoli. Z orzeszkami pini. Next. Wtedy tak nie będzie. Ja pisząca do siostry jakieś randomowe słowa, shit, kiedy idę szkolnym korytarzem, żeby nie wyglądać samotnie. Wiesz, że tak idziesz sama, ludzie na ciebie patrzą, a to tak...
Czy ja kiedyś tak zrobiłam?
Zajęta jestem.
Nie, ja tak kiedyś zrobiła.
Tak robisz zawsze, jak idziesz, a nie chcesz z kimś wymienić kontaktu wzrokowego. Wyciągasz telefon i patrzysz się, że niby coś do ciebie piszą i przechodzisz obok.
Tak.
No to o to chodzi.
Zdecydowanie tak jest.
Boys today. Don't call me. Don't text me.
<laughs> Nie pisz do mnie.
Don't email me.
Nie wysyłaj maili.
Don't even think about me.
Nic.
You got that understood?
<laughs> Maybe.
I'm going with the boys today. Don't call me. Don't text me.
Piękne, Krystian, widzisz, ty
Don't email me.
On ją przeprasza?
nigdy nie rozumiesz. Ona po prostu ma okres i go wkurzała cały dzień, tak?
Don't even think about me. You got that understood?
Więc przyniósł jej McDonalda i nie zadawał pytań. Ty też powinieneś tak robić.
Nie zadaję pytań.
<laughs> I jeszcze McDonalda musisz mi przynieść.
Nie.
Idź.
Dobra, mi się wydaje, że trzeba zwolnić Krystynę z gazowni już na dzisiaj, bo za dużo tego dobrego. A wszystko co dobre szybko się kończy, więc zostawiajcie łapeczki w górę, jeżeli chcecie jeszcze raz zobaczyć Krystynę z gazowni.
Czy ty widzisz, jak <laughs> diabeł wcielony.
Belzebub.
<laughs>
<laughs>
Jeżeli zrozumieliście chociaż jednego z dzisiejszych TikToków, to zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, bo lecimy po milion, wpadajcie do niego na Instagrama i do mnie na Instagrama, linki macie w opisie, a my się żegnamy.
Kto?
Gdzie?
Cześć.